Moi drodzy, witam Was w kolejnej recenzji. Recenzja produktu budżetowego, jakim jest neutralna piana aktywna od firmy Moje Auto, linia produktowa Detailer. Dodam tylko na wstępie, że kosztuje w okolicach siedemnastu złotych za litr. A teraz przejdziemy sobie do części praktycznej i pokażę Wam, jak można się tym pobawić na lakierze. Także zapraszam do oglądania.
Moi drodzy, tutaj w tym podsumowaniu chciałbym Wam też na wstępie tego podsumowania właśnie zaznaczyć, że ku mojemu zdziwieniu ten produkt bardzo dobrze się spisuje, kiedy dolejemy go do wiadra z wodą, tego, który używamy do mycia felg, ponieważ duża szczotka nam nie chlapie, ta piana jest na tyle gęsta, że pozwala fajnie, fajnie pracować na tych kołach. Naprawdę ja tutaj jestem zadowolony i wyszło to całkiem przez przypadek. Nie jest to temat instrukcyjny, nie jest to temat, którego ja gdzieś tam miałem okazję sprawdzać wcześniej. Stwierdziłem, że po prostu wleję i zobaczę, co będzie się działo i to taki tip ode mnie. Jest to typowa piana neutralna. Tutaj w kwestii neutrali nie można za dużo powiedzieć, ponieważ są to produkty, które bardzo często mają spełniać warunki wizualne, a nie te doczyszczające, ponieważ neutral no, nie jest agresywny. Tutaj do takiego bieżącego mycia, czy też bieżącej pielęgnacji, jeżeli macie woski na swoich samochodach, chcecie wykonać mycie wstępne i nie chcecie, żeby silna zasadowa piana, czy też T F R Wam uszkodził strukturę tych wosków, więc wtedy sięgamy pro-, po produkty neutralne. Jeżeli mamy aluminiowe koła, chromowane, polerowane ranty, wtedy też używamy chemii o neutralnym pH, żeby nie zrobić sobie szkód. I tutaj w przypadku tego produktu niska cena. Około siedemnaście złotych, tutaj w zależności od tego, gdzie będziecie szukać, około siedemnaście złotych za cały litr i rozcieńczenie z tego, co tutaj mam podane, jest od jeden do trzech do jeden do piętnastu. Ja sobie zrobiłem to, co było na aucie w stosunku jeden do pięciu. Ta piana była bardzo stabilna, nie była mocno gęsta, ale też wszystko jest kwestią pianownicy, z jakiej to podajecie. Więc tutaj stabilność tej piany była bardzo, bardzo w porządku, ponieważ długo leżała na lakierze, naprawdę nie zjeżdżała i trzymała się w miarę równo. I to jest ok. Było widać, że jakiś brud tam zjechał, delikatnie oczywiście po użyciu, mm, wysokociśnieniowej myjki też coś zeszło. Nie jest to dużo, pamiętajcie, nie jest to agresywny produkt. Więc ja uważam, że jeżeli chodzi o produkt budżetowy, jeżeli ktoś nie używał wcześniej piany aktywnej, chciałby zacząć, chciałby się uczyć i tutaj zagłębić temat mycia wstępnego, jest to produkt jak najbardziej na miejscu. Przede wszystkim nie zrujnuje Waszego budżetu i to jest ok. Także dzisiaj ode mnie, moi drodzy, to tyle. Neutralna piana aktywna od firmy Moje Auto, linia produktowa Detailer. Są to produkty, które są obecne ogólnie w większości marketów tak naprawdę, prawdopodobnie też tych budowlanych. Więc nie ma tutaj problemu, żeby to kupić, jeżeli ktoś chce spróbować. Nie ma konta w sklepie detailingowym, nie szuka tego na Allegro, a czasami w Bricomarché gdzieś mu się trafi, to śmiało polecam. Nic inwazyjnego, a przede wszystkim nie narobicie sobie na lakierze bałaganu. Dzięki za uwagę i do zobaczyska.